Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ja się narzucam? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, rycerz mieczy, co wychodzi naprzeciw, paź buław. Wynik, odpowiedź, rada, dziesiątka buław. Na spodzie talii jest karta diabeł i to może być tło czytania. To jest takie niezdrowe i niehonorowe przywiązanie się do czegoś albo do kogoś. Sedno, rycerz mieczy. To jest zuchwałość, bezczelność, arogancja, zdobycie celu. To jest również konsekwentne dążenie do celu, nie bacząc na nic i na nikogo. Człowiek jest pewny siebie, ma wiarę w siebie. Nagłe wydarzenie, nagłe wiadomości zmieniają nasze plany i nawet nasze życie. Nasza brawura i pośpiech w działaniu jest imponujący. Nawet przechodzimy samego siebie. Co wychodzi naprzeciw? Paź buław. To jest pochopna decyzja, która dotyczy kontaktu. Telefon, SMS-y, maile, portale. To jest lekkomyślna postawa. To też jest pochopna ocena jakiejś osoby, plotkowanie. To też jest pochopna decyzja, aby wybrać się do strony przeciwnej na weekend, czy na parę dni, albo na jeden dzień. To też są krótkotrwałe podróże zagraniczne, kontakty, spotkania. Wynik, odpowiedź, rada, dziesiątka buław. Pytanie jest, czy ja narzucam się? To odpowiadam, że narzucasz się. Przekraczasz granice dobrego rozsądku. Zaniedbujesz swoją reputację. Bierzesz za coś albo za kogoś odpowiedzialność. Nie znasz swojej wartości. I to jest smutne. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.